Nie, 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 gdzie to jest? To było lepsze niż ostatnich kilka programów. Dobra, bo to będzie, że ja będę najpierw widział na dole, to jak wyskoczą cycki tego Denisa, to zdążył wyłączyć. <laughs> Pierdolę, jakie memy. Jakie, jakie memy. Co było na tej tablicy Goals, co ją blurowali? Wiesz co, Wojtek zaprosił tego Dana Bilzeriana i yy, no i powiedział, że przegadał to z prawnikami, nie? Że, bo oni, yy, Dan Bilzerian, tam ludzie od Dana Bilzeriana się uparli, że ma być taka tablica, że cał, na całym programie ma być widać tablicę. I wiesz, dziewczyny stawały na tle tablicy, ścianka taka była postawiona. I co, jaką miał tą firmę, co się, jak, jak to się nazywało? Te takie yy, i Ignite, Ignite to się nazywało, epety takie, nie? I Wojtek powiedział, yy, że taka tablica to nie będzie problem, nie? Yy, I powiedział, że to sprawdzał z prawnikami, no a później po programie się okazało, gdzie już wszystko było nagrane i wszędzie była ta tablica, te dziewczyny, wiesz, wiesz włosami i, by, i na tle tej tablicy i tak dalej występowały jakby, nie? I nagle mówimy, no to kurwa jest problem, nie można opublikować odcinka z tą tablicą, bo by była promocja epetów. Yy, po pierwsze to się nie godzi ze mną, a po drugie to jest kurwa ten... Yy, yy, ustawowo jakoś zabronione, nie? Bo ja na przykład byłem przekonany, że te Ignite to są i stroje kąpielowe i coś innego, a się okazało później, że to jest kilka Ignite'ów. Że jest jakby czerwony Ignite, to są na przykład te stroje kąpielowe, a czarny Ignite, czy jakiś tam kolor, to jest tylko i wyłącznie wyroby tytoniowe, nie? I ta tablica to, się, to był czarny Ignite, więc, więc tu by było według mnie pozamiatane, nie? No, więc było, że ej, usuwamy tą tablicę jakoś. No i znaleźliśmy firmę, która potrafiła usunąć tablicę i mimo wszystko stworzyć tło. Kurwa, szkoda, że wam nie jestem w stanie tego znaleźć, nie? Mm, tych pierwotnych odcinków. Ej, dobra, ale to teraz wam pokażę poprawki Wojtka. Dobra? Pierdolniecie. Oczywiście Wojtek powie, że to są poprawki Sofii. E, a nie, ja nie, nie mam ten. A jakbym się zalogował na imperialnych, to bym wtedy mógł?
O, czekajcie, wejdę na moje konto sieciowe. Ciekawe, czy jestem w stanie tu odpalić ten odcinek.
W dzisiejszym odcinku poznamy szesnaście uczestniczek.
<laughs> No, no, no. Jest, jest, czekajcie.
Jest to bardzo wyjątkowy
<laughs> Nie, dobra, nie będę wam pokazywał. <laughs>
odcinek,
Ej, a czemu to jest taka jakość dupna? Ej, co tu, co to jest, kurwa? A, pewnie oni wyblurow- yy, zrobili to do tego. Dobra, to ja wam tylko głos puszczę, nie? I wam powiem, jaki, jaki chciał Wojtek yy, usunąć yy, fragment.
ponieważ naszym gościem, nasz...
Biznesmenem cieszącym
poza tym, że zdobędzie przeogromne zasięgi. Witamy Ciebie.
O, słuchajcie, słuchajcie tego. Słuchajcie tego.
Cześć, jestem Kasia.
Przedstaw się. Skąd jest, skąd pochodzisz?
Hej Kasia.
Z Ukrainy.
Okej, długo w Polsce mieszkasz?
Przez sześć lat już.
Czym się interesujesz w życiu?
Jestem stylistką brwi. Kiedyś ćwiczyłam na
O, to który z nas ma najlepsze według ciebie brwi?
Chyba Kacper.
No.
A co ci sprowadziło dzisiaj do tego programu?
Wojtek Gola.
Nie, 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 ale...
A skąd znasz, skąd znasz koleżankę?
No to, to przez koleżankę też, ale to długa historia. Ale co to ma, co to ma za znaczenie, stary? Skąd są dziewczyny?
I Wojtek kazał to usunąć. Ja się zastanawiacie, dlaczego? Zwykłe pytanie, skąd znasz koleżankę? A czemu was to interesuje, skąd yy, są dziewczyny? Zbyt kontrowersyjne, nie? I takie pierdoły trzeba było usuwać. I z tego odcinka by nic kurwa nie zostało. Więc ja powiedziałem, dobra, to jebcie się, nie będzie w ogóle nic. <laughs> Legendy, że, że, że Wojtek wycina różne rzeczy. To żebyście mieli namiastkę, nie? O, o, o. Dobra, oglądamy dalej wykop. <laughs> Czy Snopuś dziś będzie jedzony? Mam nadzieję, że nie.
Głównie wzięli to, to głównie memują, no ale będzie nowy mem. Ale czemu on się tutaj tak przeraził? Z, z czego to jest screen? Z tego, jak ten adres zlikował mój, czy z jakiejś innej sceny? Czy że faktury nie może znaleźć? Czy co, co tu się stało? Czy że faktury nie może znaleźć? Czy co, co tu się stało? Ten wycinek z czego jest? Leak adresu, okej. O. Nie, bo wiecie, jeżeli na przykład, bo ten mój adres ma po prostu firmę tam zarejestrowaną, więc jeżeli ktoś mnie mega nie lubi, to i tak by go znalazł. Ale na przykład jeżeli Wojtek by mi zlikował, że wyobraźcie sobie, że na przykład kupuję gdzieś działkę w lesie, o której nikt nie wie, <laughs> a Wojtek klikuje, to ojej, to się nie dziwię, że on się przeraził, nie? Bo na pewno byłbym smutny. <laughs> Co znaczy, że Gola jest Tazosem? No ja mu kiedyś to tłumaczyłem. Nie wiem, czy to gdzieś yy, mam tego zapis, że mu tłumaczyłem, że jakby był popularny w latach dziewięćdziesiątych, to by trafiał w lejsach. Mi się wydaje, że gdzieś to jest. <clears throat> To taka słynna rozmowa ja, Boxdel i Gola. <laughs> Ojejku. <laughs> Ej, to jest dobre. To jest dobre i wielce prawdopodobne. Słuchajcie, brałbym pod uwagę, że on im zapłacił tę fakturę, ale jest tak nieogarnięty, że szuka na koncie goats, a wysłał ze swojego, tak jak się umawiali. To jest chuj prawdopodobne. <laughs> Chuj, to może być prawdopodobne, nie? Dlatego ja na początku byłem zdziwiony, czemu on szuka na koncie goats, jak miał płacić ze swojego. Ojejku, jejku.
Wardęga mnie już wkurza ten dziad leśny.
<laughs> No tutaj to W G płacił z konta Goat za prywatę, firmowych nie płacił wcale, a na koniec Fame nie zabrał ze swojej kasy za tego peta. <laughs> No. Luz, ja tyle się nabiegałem po lesie i to wszystko przepracowałem. Teraz tylko chcę sprawiedliwości, przyznania się do błędów i tyle, nie? Pieniędzy to tam... Znaczy pieniądze, czy, czy z Fame'em coś tam będzie dalej, to tam nie wiem. <clears throat> No jakby nie byłoby wypadało, żeby przynajmniej zapłacili za to, co wykonałem, nie? Nie wiem w ogóle, czemu oni tak kminią. Bo na przykład... A dobra, to już zostawię sobie tam. Nie po to tyle pracowałem, żeby... O, było czy nie było? <laughs> Chyba nie. Nie, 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 nie było. Znowu trapa Denisowego dali, nie? Nie, nie było. A ciekawe, czy za to był ban. Dobra, koniec oglądania wykopu, bo są pułapki. <clears throat> No widzowie, ten live miał tyle nie trwać. Byłem zmęczony, ale się rozbudziłem. Mi się wydaje, że teraz zakończymy. Trzymajcie się. Pewnie dostaniesz kolejny pozew zamiast przeprosin. Znaczy wiecie, tutaj jednak jakbyście się tak skupili, to Wojtek powiedział kilka rzeczy dla mnie przydatnych, nie? Jakby potwierdził to, że y, Krzysztof coś zrobił i tak dalej. W sensie chodzi o tą wypowiedź, nie z face to face. Wojtek jednak to nazwał w pewien sposób. Co też mi się już przyda jako materiał dowodowy. Zobacz, jak Wojtek pokazuje tętno. No ale on już usunął, bym musiał u siebie na live szukać. A też nie znajdę, bo przecież... Ciekawe, czy ktoś ma w ogóle zgrany ten live. Czy ktoś oglądał na przykład live Wojtka Goli yy, sam jakby, nie? Bo ja nie oglądałem tego fragmentu, nie widziałem, więc u mnie tego nie będzie. No dobrze, moi drodzy, trzymajcie się i do zobaczenia. Uwenka jest? Dobra, to zobaczę. A, jak tam w ostatnim wagonie? Widzicie, tam jeszcze ostatni wagon z nami jechał.
Jesteś, kurde. On mnie wyzywał, tak?
I chodziłem do psychoterapeuty i coś sześćdziesiąt. Pokaż mój puls, proszę bardzo. Proszę weź telefon, pokaż mój puls. Proszę bardzo. Pokaż mój puls. sto sześćdziesiąt. Synu. To jest ci mało?
No. Oznacza to, że jestem synem z... Więc Wojtek, jakby nie było, obraził właśnie moją matkę, która go ugościła, która zrobiła mu obiad, że sobie jedliśmy po odcinku, a Wojtek tutaj nazywa w ten sposób, nie? Mnie nazywa synem. Wydaje mi się, że wśród zawodników federacji mógłbyś znaleźć takiego i mógłbyś go tak nazwać, ale nie mnie.